Witam wszystkich i zapraszam na kolejną bitwę multiplayerową, szybką bitwę. No ostatnio mi się strasznie trafiają gracze niedoświadczeni. Ten ma 11 godzin w grze, czyli wczoraj kupił. No i to ja sobie chciałem tutaj może Rymem z Rzymem zagrać Tylis, jakoś porządną gierkę zagrać, ale pewnie nie będzie to takie super. Ale ostatnio rozkminiłem fajny skład z Seleucydami. Tutaj może wam go pokazałem. To jest skład, którym udało mi się wygrać z Darkiem. I tu go sobie też zastosuję. Zobaczę, jak się... No ale z takim graczem to pewnie nie będzie jakieś mega wyzwanie. I tak, brałem na pewno 3 falangitów, 2 szermierzy w kolczugach i 2 szermierzy srebrnej tarczy, z tego to jeden generał. Ze 3 jazdy mediańskie chyba i jedna obywatelska. I do tego chyba włócznicy z Tureos. Nie, na pewno nie tak dużo, bo jeszcze byli procarze. Nie, to nie. Włócznicy. Chyba 3 oddziały i jeden oddział procarzy. Coś dużo. Może oddział był? Nie, od Agamakomna na pewno nie było, nie miałem. No i na pewno nie miałem aż tak dużo. O, górale pewnie byli. Takie tam zapchaj dziura. Chyba coś takiego. Dobra, zobaczymy, czy Gracjasz gotowy. No to jedziemy. A, to 40 aż zostało. No to raczej o, może tak. Walka w zwarciu. Dobra, damy łucznikom. Albo ci, żeby dłużej wytrzymali. <clears throat> Procarze. Ale to chyba inaczej trochę ten skład wygląda, ale zobaczymy.
Dobra. Falangici oczywiście w centrum. Staram się nie robić ich zbyt cienko. Cienkiej linii. Trzy rzędy, tak? Ponieważ jak to nie są falangici w kolczugach, tylko zwykli falangici. I nawet jak w nich wjedzie jakiś lepszy oddział trochę mieczników, to się przebiją przez nich. Także za cienko to nie można ich ustawiać. Teraz tak, na lewej flance będzie ojej, coś.
As you command. Understood.
Szermierze w kolczugach i szermierze srebrnej tarczy, ale to mi się źle ustawili.
Disbanding battle group.
Muszę... O, teraz dobrze są.
Battle group.
Ok. A na prawej będzie generał z drugim oddziałem szermierzy.
Swordsman!
I tu powiem wam, to jest szermierze srebrnej tarczy.
Grouped and
To ma być oddział, który tutaj zatrzyma
as you command. Grouped and ready.
piechurów wroga, przeciwnika. Coś mi się wydaje, że mniej tych procarzy miałem.
Hillmen! As you wish!
No, tych kurali to wykorzystam, ponieważ mają czym rzucać. Zostawię ich w drugiej linii zaraz za falangitami. Będą mogli coś odrzucić.
Median cavalry! Battle group
Cała jazda mediańska tam na prawej stronie. Ja niestety jestem takim graczem, który mogę się skupić
Hillmen!
na jednej stronie bitwy. I tutaj różne się, mam takie triki, które pozwalają mi trochę ogarnąć lepiej pole bitwy. No i to jest tylko podpucha z lewej strony. Tym albo gdzieś ucieknę, albo tam wesprę piechotę. A tak naprawdę atak będę kombinował mocno na prawej flance.
Median cavalry!
Tu gdzie mam generała. Generała zazwyczaj biorę takiego, który wpływa na inne jednostki. Tu też nie mam czasu na to, żeby tam wybierać, kiedy mam kliknąć te bojowe rytmy i tak dalej.
Silver Shield Swordsman! Today is the day of battle that we prayed would come.
Jest taki mały lasek, tam pójdziemy.
No, mam nadzieję, że gdzieś tam na dole nie wylądował. Jezu, i mam nadzieję, że nie będzie to Pike Box. Ostatnio tyle mi się trafia graczy. O, dobra. Jest. Co my tu mamy? Najemna jazda. Najemna jazda. No to łucznicy z Tureos. Proszę.
At your service.
Do akcji.
Loose! By your command!
I mamy panów z głowy.
Quickly now. Riders, at the double.
Co tam dalej? Kreteńscy? Nie, libijscy peltaści.
Double time. Orders. Yes, Commander. March!
Nie będę czekał.
Double.
Ja już jak się długo będę zastanawiał, to jeszcze uda mu się przetrwać.
Median cavalry! Forward! General!
O, są słonie.
At the ready! Advance at speed! Silver shield swordsman! Spears! Pike phalanx!
Ponieważ mam tą prawą flankę silniejszą i on tutaj też. Chociaż coś mało tych jednostek. Aha! Dwa oddziały słoni. No to
Median cavalry! Spears! Not at speed! General!
i łucznicy troszkę zmarnowali. Marnowałem tutaj, na razie wyłączę.
Medians! Oi! Slingers!
No, a przeciwnik jest zdecydowanie zbyt bierny. Zaraz go tutaj obejdę.
Coś mi tu strzela. A, rzuca tymi pikinierów. Trochę za blisko podszedłem.
Quick march! General! Double time! Orders understood. Spears! For fire! Citizen cavalry! Quickly now! Ready! Riders, advance!
Orders! Our orders!
Taxis! Slingers!
No i teraz tak, falangitami wyłączymy ich to.
As you command! Pikeman!
Your orders!
Break the line!
Już czuję, że
Thorax swordsman! Citizen cavalry!
mogę już spróbować mu wjechać do środka. Ci panowie oczywiście zapomnieli, co mają robić.
Slingers! Citizen cavalry!
Awaiting orders! Advance at speed!
Yes, Commander!
Orders! Forward!
Yes! At the double!
Riders! Ready!
At the double! Silver shield swordsman! Pikeman! Attack their position!
By your command!
Commander! Charge! Silver shield swordsman! Citizen cavalry!
O, idą słonie. Najpierw salwę damy im z ognistych. Tymi się wycofamy. Albo...
Cut them down!
No, troszeczkę tu źle zrobiłem.
Raise shield! Thorax swordsman! Marching order! As you command!
Awaiting orders!
General!
No i teraz to już zabijać te słonie, a nie...
By your command! Take aim!
No, trochę z generałem to przesadziłem.
Ready and waiting. March at speed! By double time! Yes! Fire on the enemy! Pikeman!
Our orders! For honor!
Orders! Forward! Median cavalry! Break forward! Commander! At speed! By your command!
Our orders!
Ach, atak górali teraz.
For glory!
Dobra, słonie już nie ma chyba.
Ready and waiting. Quick ready and waiting. Break advance! Advance at speed! Citizen cavalry!
Ready!
Generała to wycofam, bo mi te słonie pojechały ostro.
Close ranks! Raise shield! Form a wall! Shield wall!
Melee cavalry ready!
Ready for orders! At speed!
Orders!
Dobra.
For honor!
Górale, 44 zabitych już, pięknie.
Advance!
General!
Double time!
Our orders! Ready! Awaiting order!
Swift melee cavalry! Thureos spears!
Citizen cavalry! My lord!
Charge!
Engage!
Forward! Orders!
Orders!
No to generała sobie strzelamy.
Swords! Withdraw!
Ready and waiting! Quick march!
A, bo to jest numidyjska jazda. Dobra, troszkę się pomyliłem, ale to nie szkodzi.
Double time!
Still and
Under charge!
To i tak jest już końcówka.
Ready, men!
Citizen cavalry!
To advance! Orders! Thureos spears!
Missile infantry ready! At the end! Riders!
Your orders!
Advance!
Engage! Spearmen, ready for orders.
Generał mi się zajmie tymi. A tu jakieś...
Ready and waiting. Slingers! Our orders! As you wish. Missiles ready and waiting. Fire on the enemy!
Advance! Thureos spears! Engage! By your command.
Missile infantry ready. At the end! Missiles ready and waiting. At the end, cavalry!
General! As you command!
Form a wall! Your orders? Thorax swordsman! Spears!
By your command! Battle group disbanding!
No, generał.
My order!
Square formation!
Withdraw!
Missiles awaiting targets.
My teraz rozdzielimy na skrzydła.
Archers! As you command!
Aż ten generał tutaj. Gin.
Fire on the enemy!
As you command! Advance! Orders understood! Thureos spears!
No.
Slingers! Archers!
Teraz muszę się skupić na tych.
Fire on the enemy!
By your command!
Bo jeszcze przegram.
Yes, Commander!
Our orders! Advance at speed!
Orders understood!
At your service.
At the double!
At speed! Spearmen at the ready! For glory!
Quickly now! Ready! As you command!
No ale to już raczej po takim ostrzale to
Archers! Take aim!
Double time!
niewiele zdziałają.
Our orders?
Median cavalry!
Real spears! Press forward! Disbanding battle group!
No, panowie. Ale tu na to czeka, przepychają słonia. Kurna. Dobra.
By your command!
Slingers! At the ready! For honor!
No bitwa okazała się w miarę ciekawa. <clears throat> Jazda obywatelska zrobiła dużo więcej niż jazda mediańska, dlatego że się zagapiłem na tych najemną jazdę numidyjskiej arystokracji. Łucznicy zrobili, co mieli zrobić, czyli pozabijali słonie. Szermierzy w kolczugach 17, 107. No i generał, mimo że te słonie go przejechały, 127 też nieźle. Najemni wojownicy arystokracji 130 i 213. To oni wyrżnęli pewnie szermierzy w kolczugach. No i najemni szermierzy iberyjscy, kurczę, do prawej nawet ich nie zauważyłem, że tam byli. No, to dzięki i do usłyszenia. Na razie.